Witajcie kochani, bardzo serdecznie ja Was witam w nowym filmie. Dawno nie było tego rodzaju filmu u mnie na kanale, więc no jestem po prostu w sklepie i postanowiłam nagrać Wam kilka nowości. Mam nadzieję, że oprócz tego serduszka znajdziemy coś ciekawego. Zaraz Wam pokażę piękne łapacze snu za 25 zł, chociaż z tego co pamiętam, to te łapacze były już wcześniej w sklepie, także to nie jest najnowsza kolekcja, no ale wiszą, to pomyślałam, że Wam po prostu pokażę. Tutaj z kolei mamy przepiękną tacę. Jeżeli chodzi o tace pepkowe, to no to jest tutaj dosyć, zresztą dosyć spory wybór. Zresztą są to zazwyczaj piękne tace, bardzo ładnie wyglądają i w ogóle możemy wykorzystać 25 zł na przykład na dekoracje wielkanocne. 25 zł, taka konewka. I tutaj mamy za 15 zł takie śliczne latarenki w kolorze zielonym. 20 zł takie roślinki. Przepiękne za 45 zł lampy. Od razu mi wpadły w oko i powiem Wam, że naprawdę na żywo wyglądają świetnie. Tutaj mamy też takie oświetlenie. 50 zł. I taki taboret w kształcie kwiatka. Chyba poduszki też były, ale akurat tutaj nie ma. Taka półeczka za 35 zł. I zobaczcie na te kubki. Przepiękne, śliczne, z takimi gumowymi, silikonowymi chyba uszami. 20 zł cena. Dwa kolorki, róż i zieleń. Świetnie to się prezentuje. Ja jakbym nie miała tych kubków, to bym sobie na pewno kupiła. Na pewno, na bank. Coś na stół za 25 zł. Przepiękny obrus 140 na 180. I tutaj zobaczcie na ten kolor.
Rewelacja. W ogóle świetne są te wieszaki. Ja mam takie szare. Jestem ogromnie z nich zadowolona. No, ten kolor jest świetny. Cena 10 zł za taki komplet. No, powiem Wam, że ja te wieszaki szare mam już lata. Ani się nie wyginają, ani nic. Tutaj mamy właśnie jeszcze szare, zielone. Chyba też były czarne, z tego co pamiętam, ale to było dawno i nieprawda. Ale powiem Wam, że to różowe super, na przykład do dziewczęcego pokoju dla dziewczynki. Rewelacja. Tutaj jeszcze mamy takie 12 zł za taki komplet wieszaków. Ale te różowe mega. Kurczę, świetne. Chyba wprowadzę sobie kolorek do domu, coś mi się tak zdaje. Jeżeli chodzi o kolor różowy, to mamy tutaj takie, to jest chyba na skarpety, do wieszania skarpet, żeby się nie gubiły, bielizny, jakichś tam drobnych rzeczy, prania. 70 zł, taka marynarka. Tutaj mamy drugi kolorek, ale powiem Wam, że kiepsko uszyte, no kurczę. Spodnie do kompletu 50 zł. Tak jak się przyglądam, to no szału to nie robi. Chyba nawet też widzicie. Średnie, średnie, naprawdę bardzo, bardzo średnie. Tutaj za to mamy bardzo ładną bluzeczkę i jeszcze tutaj taką koszulę. Wisienki. 40 zł. Kolejne wisienki. 25 zł. Fajna kolekcja. Ta kolekcja akurat mi się podoba. 25 zł. Dość ciekawy materiał. Natomiast ja osobiście bym odpruła te guziki. Jakoś tak nie podobają mi się. Natomiast bluzeczka sama w sobie jest bardzo fajna. I tutaj mamy jeszcze jedną. 25 zł. Idę, kochani, teraz do Action. A później zobaczymy.
Jeżeli chodzi o sklep Action, to pojawiły się rzeczy już na lato, czyli mamy fotel bujany, tutaj mamy taki zestaw parasol, po prostu parasol, cena 200, zaraz Wam pokażę, bo ja już oczywiście zaglądałam troszeczkę wcześniej, 269. No, dość atrakcyjna cena, bo w którymś sklepie takim bardziej chyba budowlanym 1700 czy jakoś tak. Tutaj z kolei spodobały mi się takie, jejku, wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa. Dobra, mniejsza z tym. I tak zerknęłam. Bardzo fajnie wykonane, ładnie to wygląda. Konsola. O, przypomniało mi się. Wleciało z powrotem <laughs> do głowy. Tutaj mamy takie półeczki. Taka ławka. Też dosyć ciekawa. Bardzo fajnie wygląda. I takie maty łazienkowe. Jestem już na dziale z takimi akcesoriami do kuchni, do łazienki. 20 zł, różne kolory. I nie wiem, czy sobie nie kupię do kuchni, bo czasami coś z blatu mi spadnie i wiecie, lepiej z tego sprzątnąć niż całą podłogę. No ale dobra, mniejsza z tym. Wycieraczki. <laughs> Temat numer 1. Kiedyś u mnie na kanale 20 zł. Wspominałam Wam, że chcę sobie kupić wycieraczkę. I tak jakoś wtedy chyba oglądałam, tak. Ale tam wydawały mi się chyba za drogie, czy coś takiego. Tutaj z kolei mamy bardzo fajne organizery. Jestem teraz na dziale z kosmetykami. Bardzo lubię na ten dział zaglądać i no często znajduję tutaj bardzo fajne rzeczy. W tym na przykład takie kosmetyczki. Ja osobiście potrzebuję teraz na wyjazd, więc no zastanowię się. Jeszcze rozejrzę się, może znajdę coś fajniejszego. Tutaj mamy taką materiałową, ale ta nie, lepsza chyba tamta. I co tutaj mamy z nowości? Za 5,95. Co to jest? To jest chyba z brokatem.
Brokatowy balsam do ust. Dwa kolory. Dwa kolory. I kochani, jestem teraz w Dealz. Postanowiłam jeszcze do tego sklepu wstąpić na chwilę. Tutaj raczej mamy takie drobiazgi za 3 zł, za 5 zł. Są te składane jajeczka i zajączki, które kiedyś Wam pokazywałam w Pepco. Natomiast no nie moje kolory niestety. No niestety. Jajeczka 10 zł, tutaj mamy za 4 zł. Takie, to akurat nawet ładnie wygląda. W ogóle jeżeli chodzi o sklep Dealz, to jest mnóstwo drobiazgów.